Jerzy Owsiak ma dość. Po raz pierwszy zabiera głos, by rozliczyć się ze swoimi oponentami. W czwartek rano informacje dotyczące Jerzego Owsiaka zostały oficjalnie potwierdzone, co natychmiast wywołało potężną falę reakcji w polskiej opinii publicznej. Po wielu miesiącach nieustannego zmagania się z coraz ostrzejszą krytyką, wymierzoną nie tylko w jego osobę, ale także w cały model działalności Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy WOŚP, Owsiak miał znaleźć się w stanie skrajnego wyczerpania psychicznego. Długotrwała presja, nieufność ze strony części społeczeństwa oraz personalne ataki doprowadziły go do podjęcia najtrudniejszej decyzji w karierze – wycofania się z funkcji publicznych, które sprawował przez dekady. Jest to uznawane za symboliczny punkt zwrotny, gdyż Jerzy Owsiak jest nie tylko założycielem, ale i nierozerwalną twarzą WOŚP od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, utożsamianą z największym ruchem charytatywnym w Polsce od ponad trzydziestu lat. Jednak mimo decyzji o usunięciu się z ról publicznych, Owsiak zapowiedział, że pojawi się na finale WOŚP oraz na festiwalu Pol'and'Rock, co wielu odczytuje jako potwierdzenie, że nie porzuca on całkowicie swojego dziecka, któremu poświęcił niemal całe życie, budując je i chroniąc. W rozmowie z Polską Agencją Prasową, P A P, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku Jerzy Owsiak otwarcie przyznał, że musiał zacząć chronić samego siebie poprzez maksymalne ograniczenie wywiadów oraz niemal całkowite zaprzestanie aktywności na Facebooku, platformie, która wcześniej była jego głównym kanałem komunikacji z ludźmi. Według Owsiaka utrzymywanie stałej obecności w mediach społecznościowych pochłaniało ogromne pokłady energii psychicznej, zwłaszcza w obliczu narastającej gęstości negatywnych komentarzy, ataków osobistych i bezpodstawnych oskarżeń. Wyznał szczerze, że jest u kresu sił i nie ma już możliwości dalszego mierzenia się z tą presją każdego dnia. Niemniej jednak wobec ostatnich ciężkich i zniekształconych wypowiedzi uderzających bezpośrednio w jego honor, Jerzy Owsiak pokazał, że nie zapadł jeszcze w całkowite milczenie. Jego rzadkie publiczne reakcje w ostatnim czasie odzwierciedlają wewnętrzne rozdarcia między chęcią wycofania się dla ratowania zdrowia psychicznego, a potrzebą zabrania głosu w obronie wartości, reputacji oraz dziedzictwa, które WOŚP budowała przez ponad trzy dekady. W ostatnich dniach fala negatywnych opinii pod adresem Jerzego Owsiaka nie tylko nie opadła, ale wręcz wykazuje oznaki gwałtownego wzrostu, spychając atmosferę wokół niego i fundacji w stan napięcia niespotykanego od lat. Krytyka zalała media społecznościowe, fora i niektóre środki przekazu, od podważania osobistych motywów po przeinaczanie istoty działań charytatywnych WOŚP. Właśnie w tym kontekście piętrzącej się presji w czwartek rano pojawiły się obrazy, które zaskoczyły wielu. Na Facebooku, z którego wcześniej Owsiak deklarował niemal całkowite wycofanie, niespodziewanie opublikował film dokumentujący film przygotowujący proces przygotowań do trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, odbywający się w studio T V N. Ten ruch szybko przyciągnął uwagę opinii publicznej i został odebrany jako bezpośrednia odpowiedź, a wręcz odparcie zarzutów i wątpliwości, które go otaczały. W nagraniu Jerzy Owsiak bezpośrednio odniósł się do krążących plotek i błędnych interpretacji narosłych wokół jego nazwiska. Podkreślił, że w ciągu trzydziestu czterech lat istnienia WOŚP nigdy nie zdarzyło się, aby datki były zbierane osobiście na Jerzego Owsiaka, ponieważ cała działalność zbiórkowa służy wspólnemu celowi, jakim jest wspieranie systemu ochrony zdrowia i inicjatyw społecznych poprzez fundację. Owsiak stanowczo oświadczył, że nie potrzebuje ani nie oczekuje żadnych darowizn o charakterze osobistym, zaznaczając jednocześnie, że sformułowanie „nie daje na Owsiaka” całkowicie wypacza istotę WOŚP. Według niego takie stwierdzenia nie tylko wprowadzają opinię publiczną w błąd, ale także uderzają w ducha solidarności i zbiorowe znaczenie ruchu, który budowano przez ponad trzydzieści lat. Ponadto Jerzy Owsiak otwarcie wyraził pogląd, że osoby używające mylących terminów, a wręcz uciekające się do osobistych ataków, powinny poważnie zastanowić się nad własnymi motywami i odpowiedzialnością wobec społeczeństwa. W jego ocenie takie sformułowania nie tylko zniekształcają prawdę, ale mimowolnie odwracają uwagę od rdzennego celu humanitarnego WOŚP, opartego na jedności i dzieleniu się z innymi. Owsiak uważa, że przypisywanie działań charytatywnych jego nazwisku jest niebezpiecznym uproszczeniem, które sprawia, że opinia publiczna błędnie rozumie naturę ruchu rozwijającego się od trzech dekad. W związku z tym Owsiak zaapelował do mediów i społeczeństwa, aby skupić się na tym, co najważniejsze, na nadchodzącym czasie, w którym cała wspólnota będzie wspólnie kwestować na rzecz orkiestry, Inicjatywy, która nie należy do żadnej jednostki, lecz jest wspólnym dziełem milionów uczestników. Według niego WOŚP istnieje dzięki sile zbiorowości, zaufaniu i wkładowi społeczeństwa, a nie dzięki renomie czy roli konkretnej osoby. Wypowiedź ta została przez wielu uznana za przesłanie podsumowujące, a nawet za ostatnie wyznanie Jerzego Owsiaka w obliczu próby, jakiej poddano jego wiarę, cierpliwość i wytrzymałość psychiczną, odzwierciedlające jednocześnie ostatnią próbę ochrony fundamentalnych wartości, którymi kieruje się WOŚP. Ostatecznie historia wokół Jerzego Owsiaka nie kończy się jedynie na osobistym losie lidera ruchu charytatywnego, lecz jasno odzwierciedla pęknięcia, nieufność i napięcia istniejące obecnie w polskim społeczeństwie.
Decyzja o wycofaniu się z funkcji publicznych wraz z rzadkimi ostatnio wystąpieniami pokazuje wysoką cenę psychiczną, jaką Owsiak musiał zapłacić po ponad trzech dekadach związanych z WOŚP.
W tym pełnym kontrowersji czasie przyszłość WOŚP może wkroczyć w nową fazę, jednak dziedzictwo pozostawione przez Jerzego Owsiaka, zarówno pod względem skali, jak i znaczenia społecznego, pozostaje śladem.